Jeżeli zamierzacie być fajnym sprzedawcą, być skuteczni w tym, co robicie, no to pierwsze, co musi być odpracowane, takie właśnie ground rule, to wy musicie na maksa wierzyć w to, co sprzedajecie. Być pewni tego, że to, co sprzedajecie, jest dobre, jest korzystne.
Ja uprzedzam, że będę mówił w samych superlatywach, bo uważam, że jest naprawdę tutaj super, super opcja. ASBiRO to jest przede wszystkim inspiracja. Każdy tutaj może znaleźć coś fajnego dla siebie. Wykładowcy są różni, zajmują się różnymi branżami, ale pokazują swój sposób widzenia pewnych spraw i pokazują właśnie, jak oni do tego doszli. Pokazują błędy, pokazują jakieś szanse. Myślę, że każdy może wyciągnąć coś dla siebie. Przede wszystkim właśnie inspiracja, bo nikt za nas nie zrobi tej roboty, którą musimy zrobić.
Przychodzi dziecko, któremu coś się stało, nie wiem, ktoś go uderzył, przewrócił się, płacze, to ty jako rodzic jesteś w 100% zainteresowany tym dzieckiem i poświęcasz mu 100% uwagi. I tak samo powinieneś robić z klientem. W momencie, kiedy z nim rozmawiasz, w momencie, kiedy go obsługujesz, powinieneś poświęcać mu 100% uwagi. Jeżeli nie poświęcasz, nie usłyszysz wielu rzeczy, które są między wierszami powiedziane.
Wykładowcy są super, są bardzo inspirujący, ale najlepszą częścią na tym dwudniowym seminarium jest networking z osobami, które przyjechały tu, tak jak ja, posłuchać wykładów.
Na szkoleniu ASBiRO bardzo wartościowe jest to, że możecie poznać przedsiębiorców z różnych branż, więc każdy znajdzie coś dla siebie i można tutaj znaleźć bardzo ciekawe kontakty.
A dlaczego o tym wszystkim mówię? Mówię o tym dlatego, że przez te 2 dni dostaliście ogromną wiedzę, ogromną wartość. I część z was mogła pomyśleć, nie, to bez sensu, część mogła pomyśleć, wow, to jest genialne. Każdy mógł to odebrać inaczej. Ale dowiecie się, czy to działa, czy nie, kiedy to sprawdzicie.